Witam moi kochani <clears throat> po bardzo, <coughs> bardzo długiej przerwie w kadrze Żabka dwa zero, ubłocona, uwalona. <coughs> Słoneczny dzień. Słoneczny, ale zimny. Nogę hartuję. Siedzę sobie na progu domku w Gąskach, <clears throat> przyzwyczajając się do temperatury, w samej bieliźnie właściwie. Bełkoczę zapewne i kaszlę, ponieważ zrobiłem sobie najdłuższy w ciągu tych już prawie sześciu lat okres bez słowa. Przez siedem dni nie wypowiedziałem ani jednego słowa. Gnuśniałem sobie bezkarnie, zarastałem, nic nie robiłem. Nie zrobiłem filmu, nie naprawiłem roweru, nie przygotowałem prezentacji. Codziennie planowałem, że to zrobię oczywiście. Codziennie też planowałem, że już jutro to już pojadę stąd. Ale nie. I dziś przerywam ten piękny czas, ponieważ umówiłem się na obiad z kobietą. No niestety nie jest samotna, ale i tak będzie miło. Dlatego trzeba się trochę przystrzyc. Trzeba się trochę ogolić. I trzeba zacząć się pakować. Czy to w takim razie był tydzień w ciszy? No nie. Mam w głowie kogoś takiego, kto ciągle gada. Bez przerwy. I żeby się nie męczyć słuchaniem tego, co on gada i jakoś to zagospodarować, no to głównie zapisywałem to, co gadał. Całkowicie rozregulowałem swój dobowy rytm. Przez siedem dni poza medytacją, zapisywaniem tego, co gada do mnie coś w mojej głowie, chodziłem spać, ilekroć mi się zachciało spać. A więc sypiam w cyklach dwu-, trzygodzinnych kilka razy na dobę. Nigdy nie wiem, czy jest dzień, czy noc.
Jedyne, co jest cykliczne, to kawa po obudzeniu się. Niektórzy z Was, <clears throat> co bystrzejsi, albo co bardziej dociekliwi, mogą zadawać sobie pytanie, jak umówiłem się z tą kobietą, skoro nie mówiłem. E, no nie mówiłem, że się nie komunikowałem. Pisemnie. Pisemnie się umówiłem. Ale macie rację. E, to nie jest tak, że nie wypowiedziałem ani jednego słowa. Otóż sklep. Sklep był tym wyjątkowym miejscem, gdzie mówiłem dzień dobry i gdzie poza rzeczami, które po prostu mogłem wziąć z półki, położyć koło kasy, pomachać kartą, żeby zakomunikować formę płatności, musiałem poprosić o paczkę trucizny, czyli papieros. Nie są w zasięgu ręki, więc tak. Kilka razy powiedziałem, poproszę paczkę trucizny. Nawet nie musiałem mówić jakiej, bo panie wiedzą. Dziś już ósmego luty i jakoś tak podskórnie czuję, że można powiedzieć, że zimę właściwie mamy za sobą. To nie jest tak, że jest ciepło. W nocy bywa nawet minus pięć. O, o, coś jednak zrobiłem. Pranie zrobiłem. Wydobyłem też z czeluści jakiejś kieszeni dawno zapomnianej moją harmonikę ustną, która przestała grać. Coś tam się pozapychało, więc rozebrałem ją, umyłem. No nie gra jakoś najpiękniej. Ja też jakoś nie zyskałem w czasie przerwy umiejętności, ale gdzieś tam w takich niewielkich dawkach wróciłem do prób z tym bardzo trudnym jednak do opanowania instrumentem muzycznym. Skoro już ogłaszam właściwie zakończenie zimy, to może, może opowiem Wam trochę o tej zimie z mojej perspektywy, dlatego że wiem, że gdzieś tam w głębi Polski e, oczywiście to nie ma żadnego przełożenia, nie wiem, na lata osiemdziesiąte i zimy z tamtych czasów, które ja oczywiście pamiętam, e, ale jednak w głębi Polski tej zimy trochę było. Tutaj na Pomorzu, moi kochani, to była najlżejsza zima z tych wszystkich sześciu. Sześciu chyba. Tak, sześciu. Yy, Dotychczas ten rekord najlżejszej zimy dzierżyła ta poprzednia, której, która trwała tutaj nad morzem dwa tygodnie. Dwa tygodnie przed świętami Bożego Narodzenia w zeszłym roku. E, znaczy nie w zeszłym, w sensie dwa tysiące dwudziestym czwartym, tylko jeszcze zeszłej zimy, czyli przed świętami dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Było tutaj w Gąskach dokładnie dwa tygodnie całkiem poważnej zimy. Dużo śniegu, dużo mrozu. Po czym już później właściwie nie. I był ten poprzedni rok bardzo wyjątkowy, wówczas mi się wydawał pod względem ilości wiatru. Było mało wiatru. Ta zima zeszło tegoroczna jest jeszcze lżejsza. E, ataki zimy były takie trzy-czterodniowe głównie. Śnieg nigdy nie leżał tu na Pomorzu, podkreślam to jeszcze raz, nigdy nie leżał dłużej niż dwa trzy dni. E, I właściwie poza tym styczniowym, styczniowym epizodem zimowym to zimy nie ma. Co nie oznacza, że temperatury są wysokie. No bywa, bywa tak, że jest i dziesięć, chyba raz tak się zdarzyło. Natomiast generalnie temperatura jest w dzień powyżej zera, w nocy zdarza się w ekstremalnych warunkach minus pięć. Natomiast takie zero, minus jeden, minus dwa jest dosyć powszechne i jest chyba jeszcze mniej wiatru niż poprzedniej zimy. Cały czas chce mi się mówić w poprzednim roku, no ale jesteśmy na początku roku, więc poprzednia zima była na, przerom, na przełomie roku jak każda i ta aktualna też jest na przełomie roku jak każda. Więc zima mnie właściwie nie dotknęła. E, najgroź-, najbardziej ekstremalną sytuacją, jaką przeżyłem tej zimy, było przemoknięcie od deszczu. E, co przy niskich temperaturach e, no, e, jest przeżyciem, które na długo, na długo wryło mi się w pamięć. I na pewno, o ile, nie wiem, następna zima nie doświadczy mnie czymś bardzo, bardzo ekstremalnym, to będę to długo pamiętał. To przemoknięcie a, i tą, tą, tą noc, którą, którą spędziłem mokry w temperaturze w okolicy zera, to przebieranie się poranne, to, to no, było to doświadczenie jedno z ekstremalniejszych w czasie tych sześciu lat. Choć zima jest z całą pewnością w ciągu tych sześciu lat najłagodniejsza. Najłagodniejsza.
Dziś mamy piękny, słoneczny dzień. E, nie, wcale nie było jakoś dużo pięknych, słonecznych dni. Raczej jest pochmurnie, raczej siąpi, kropi, nie wieje i w dzień temperatura jest dodatnia. No to chyba dla tych z Was, którzy, yy, dla których ma znaczenie, czy się odzywam, czy się nie odzywam, yy, wypełniłem misję. Yy, opowiedziałem Wam o ostatnich siedmiu z czternastu dni, yy, no jeszcze nie czternastu, we wtorek będzie chyba czternaście dni pobytu yy, w Gąskach. Potrzebuję się zdyscyplinować, żeby stąd ruszyć, bo jednak, jednak czekają na mnie bardzo przyjemne zobowiązania w postaci festiwalu Włóczykij w Gryfinie. Czasu jeszcze jest dużo, kilometrów jest mało, więc e, absolutnie nie muszę jechać jutro na przykład. Choć, choć kto wie. Ale żeby jakoś to usystematyzować i wywrzeć na siebie jakąś presję, żeby jednak, jednak się stąd ruszyć, yy, wracam do relacji na Facebooku, a więc możecie się spodziewać, że codziennie będę się odzywał, co zmusi mnie do przyznawania się do tego, że nadal się nie zmobilizowałem i nadal nie pojechałem. Yy, I myślę, że ta presja sprawi, że może nie jutro, czyli w niedzielę, ale w okolicach poniedziałku, wtorku, to na pewno już stąd wyruszę. Wyruszę w kierunku Świnoujścia. Więc do zobaczenia na Facebooku, w zwyczajowych od jakiegoś czasu, codziennych relacjach z takiego mojego normalnego życia. Zaczynamy kolejny rok. Ja wiem, że kolejny rok zacznie się w kwietniu, ale e, zwyczajowo, no może poza jednym razem chyba, gdzieś w okolicach takiej daty jak teraz, ruszam z Gąsek. Czasami po bardzo długim pobycie, czasami po krótszym pobycie, ale gdzieś zawsze tutaj kończył się stary i zaczynał nowy rok. Nie chodzi o dokładną datę, chodzi o takie moje symboliczne odczucie, że, że gdzieś ten, ten poprzedni rok się tutaj, tutaj dla mnie domykał.
No więc rozpoczynam nowy. Myślę, że w Gąskach nie zawitam długo. Oby lato, wiosna, lato i jesień trwały jak najdłużej. Wcale nie tęsknię za ekstremalnymi przeżyciami związanymi z zimą. Jedziemy dalej, moi kochani. Nie zapomnijcie o subskrypcjach, lajkach, komentarzach. A kto może, niech pomoże materialnie. A kto nie może, to ja to doskonale rozumiem. Wspierajcie mnie mentalnie. No i jakbym długo nie gadał, to pamiętajcie, że zawsze piszę, więc możecie do mnie pisać. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w drodze. Jeszcze postscriptum. Nie wiem, czy w filmach robi się postscriptum, ale skoro nie wiem, to mogę zrobić. Eee, wspomnienie. Eee, są gąski, jest zima, więc miało być wspomnienie sprzed trzech lat, czyli o tym, jak oddałem jedną z moich kończyn planecie, która mnie zrodziła. Ale nie, nie chce mi się, nie jestem w nastroju, a zrobienie tego byle jak, jak całego tego filmu, no nie przystoi. Więc dla tych, którzy przetrwali kilka sekund czarnego ekranu i ciszy, informacja, że prawdopodobnie to wspomnienie, które mam dosyć mocno opisane, w formie czytanej, pojawi się w następnym filmie. Kto wie, czy nie z Gryfic, gdzie dokonało się to. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.